To jest urządzenie, które jest zaprojektowane nie po to, żeby zastąpić nasz telefon i nie po to, żeby zastąpić nasz komputer. W zamyśle, w przyszłości da nam dostęp do wszystkiego, co akurat zdążyliśmy, dajmy na to, w pracy zrobić na komputerze, bądź w międzyczasie zrobić na telefonie. I to wszystko w tak zwanej chmurze zostaje skumulowane i jest dostępne również na naszym tablecie. Jeżeli nie chcemy angażować się wieczorem w kolejną pracę, w kolejne czytanie maili, a chcemy dokończyć jakąś pracę, możemy zrobić ją równie dobrze na tablecie. Możemy go użyć do przeglądania internetu, do czytania poczty, do oglądania filmu, do słuchania muzyki. Możemy go użyć jako zwykłą ramkę zdjęć i postawić go na półce. Zastosowań jest naprawdę co niemiara, a wydaje mi się, że finalny obraz tego, do czego on nam tak naprawdę będzie służył, będzie wynikową tego, jakiego rodzaju aplikacje na te tablety powstaną i kreatywność osób piszących te aplikacje jest naprawdę niezmierzona.
Można dopasować go do własnych potrzeb, ale też jednak on powoli staje się urządzeniem wygodniejszym, bo jest mniejszy. To urządzenie to 420 gram, taki laptop, musimy mieć zasilacz, torbę do niego. Takie urządzenie łatwiej jest zabrać na spotkanie, na które idziemy. Tam możemy przy pomocy specjalnego rysika, który też tutaj widzimy na ekranie, możemy dokonywać notatek odręcznie pisanych, dodatkowo z rejestracją głosu. Nazywamy to HTC Scribe. Rejestracja notatek w połączeniu z czasem, kiedy to się dzieje, to są też jakieś tam marketingowe określenia jako time mark.
Możemy oglądać filmy, możemy czytać książki.
Mamy tutaj 32 giga pamięci, dodatkowo kieszeń na kartę microSD. Możemy przegrać pliki z komputera na to urządzenie i mieć to w podróży zawsze ze sobą.
Jak długo bez ładowarki?
Taki typowy dzień pracy.
Czyli 6-7 godzin przy normalnej pracy, maile, przeglądanie stron internetowych.
Myślę, że dłużej.